Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnej części warsztatowych opowieści. Zgodnie z zapowiedzią bierzemy się na ostro za naszego Boss Hossa. Temat skrzyni jest nieco drażliwy, ale nadal się toczy. Gdzieś tam e, zamawiamy kolejne części, bo okazuje się, że człowiek, który w niej grzebał, pogubił jednak więcej rzeczy niż początkowo myśleliśmy. Nieistotne, temat idzie na tyle do przodu, że już możemy robić całą resztę tego, co przy Boss Hossie jest do zrobienia, a jest co przy nim robić. Na pierwszy ogień rzuciliśmy instalację elektryczną, żeby sprawdzić, czy to jest w ogóle kompletne, czy tutaj się w ogóle cokolwiek da zrobić. Udało nam się już, zobaczcie, po dość trudnej walce spowodować, że nasz Boss Hoss świeci, błyska, działa. Jednym z powodów, dla którego zaczęliśmy od instalacji elektrycznej, jest pompa wody. W Boss Hossach pompa wody jest elektryczna i jak wszystkie rzeczy elektryczne lubi czasem po prostu zawodzić. Sprawdziliśmy, pompa działa. Zobaczcie, jak ona pięknie bulgota po przekręceniu stacyjki. Przelewa się woda, jest chłodzenie, czyli możemy być pewni tego, że raczej ten silnik nie był przegrzany, bo te pompy lubią w nich czasami padać. Kolejna rzecz, którą udało nam się uruchomić, to zobaczcie. Udało nam się również uruchomić oświetlenie. Wszystko wygląda na to, że chce działać. Takie rzeczy może nie są najważniejsze, ale cieszą, jak działają. Powalczyliśmy troszeczkę. Natomiast to, co równie ważne, to usunęliśmy elektrycznego raka z tego motocykla. A zobaczcie, ile tego tutaj było. Festyniarskie klaksony, które może tutaj wrócą. E, alarm, jakiś wytwór nieco chiński i założony już chyba w Polsce, tak patrząc po jakości montażu. E, oświetlenie, które żaróweczkami przypomina to kuchenne. Ono wygląda na oświetlenie jeszcze ze Stanów Zjednoczonych, na jakieś akcesoryjne lampki. Zdecydowaliśmy się je zdjąć, bo są po prostu mocno pokorodowane. Gdzieś ten chrom praktycznie cały zlazł, z tego nie będziemy takich e, paskudztw tutaj zakładać. To jest ciekawe. Oryginalne, przepiękne jarzeniówki, czy jak to się nazywa, świetlówki Do podświetlania silnika i do podświetlania tyłu. E, zostawilibyśmy je, gdyby działały. No niestety nie działają, więc musieliśmy je wyrzucić. Kupa kabli, które nie wiadomo po co tu były, do czego służyły. Powycinaliśmy to wszystko. E, to wszystko było nieoryginalne, więc w żaden sposób nie zaszkodziliśmy oryginalnej instalacji, a wręcz pomogliśmy. Skoro już jesteśmy przy brzydkich rzeczach, które gdzieś tam pordzewiały, okazuje się, że sporo takich drobiazgów do naszego Boss Hossa można kupić bez problemu w Storehouse'ie, gdyż są to rzeczy pokrywające się z częściami do Harley. I biorąc pod uwagę na przykład bardzo mocno skorodowane risery u nas, nie ma sensu tego odnawiać, nie ma sensu tego chromować. Chromowanie aluminium jest drogie i, i trudne. Nie wiadomo, jaki będzie finalny efekt. Za parę groszy można kupić, proszę bardzo, nowe w Storehouse'ie, takie dość ciężkie. Do tego oprócz oczywiście riserów, które są bardzo zgnite, takie rzeczy jak jakieś, zobaczcie, dekielki od pompy i co ważne, obudowy naszych przełączników zespolonych, które tutaj były w strasznym stanie. Wymienimy, jeżeli nawet e, kiedyś wpadniemy na pomysł ich odrestaurowywania, to będziemy mogli zrobić to powoli, bo oczywiście ich nie wyrzucimy. Natomiast jedną bardzo fajną rzecz znaleźliśmy, którą na pewno zostawimy i na pewno wróci do naszego Boss Hossa. Nasz Boss Hoss z lewej strony, w miejscu, gdzie normalne motocykle mają sprzęgło, również miał dźwignię. Początkowo, zanim zaczęliśmy go rozbierać, zastanawiałem się, po co mu ta dźwignia, skoro on nie ma sprzęgła. Oczywiście bardzo szybciutko, bardzo łatwo było znaleźć, gdzie idzie linka. Okazuje się, że linka w naszym Boss Hossie prowadziła do czegoś takiego przepięknego, przepięknego klaksonu. To jest klakson w stylu typowo amerykańskim, co o czym zresztą świadczy jego malowanie. I powiem Wam tak, zostawiamy go. On na pewno wróci do Boss Hossa, bo jest uroczy. Zobaczcie, jak fajnie działa. Jeśli zapniemy go na chwilkę do akumulatora, pociągając za linkę, możemy wywołać z niego taki oto dźwięk. Jest okrutny. I właśnie dlatego, że jest okrutny, wróci do Boss Hossa. Jest po prostu, mówiąc wprost, taki trochę zalatuje muzyką country i bardzo fajnie. Mamy również uruchomione tylne światła, to wszystko zaczyna gdzieś tam świecić, działać. Oczywiście bardzo mocno rozważamy to, żeby zamontować tutaj z powrotem podświetlenie wszystkiego, co się da. Niech jak ma być festyn, to niech będzie festyn pełną gębą. Natomiast e, niestety jest jeszcze tutaj troszkę takich smaczków mechanicznych, które musimy posprzątać. E, jest gdzieś tam pulej trochę uszkodzony, ale już mamy kogoś, kto dorobi nam części tego puleja, żeby mógł działać. I taką kolejną, poza skrzynią, jego dość dużą bolączką tego Boss Hossa jest przednie zawieszenie. Zobaczcie zresztą sami. Mamy mocno zniszczone przednie zawieszenie. Nasze lagi nie wytrzymały albo masy, albo fantazji osób obsługujących ten motocykl. I powiem tak, yy, przyglądałem się, próbowałem znaleźć informacje na temat tego zawieszenia, nie znalazłem nigdzie, żeby było to problemem. Natomiast tutaj zobaczcie, jak to jest zniszczone, jest starty cały chrom, są wżery. Obawiam się, czy nie zostało to zrobione w ten sposób, że ktoś po prostu za mocno dokręcił tą trzecią półkę. Yy, musimy rozebrać to zawieszenie. W przyszłym odcinku pokażemy Wam, co znaleźliśmy w środku zawieszenia w Boss Hossie, bo sami jesteśmy ciekawi, co to jest za zawieszenie. Yy, jest to wytwór, żeby było ciekawiej, firmy Boss Hoss. Więc yy, może być tak, że będziemy mieć nie lada kłopot z tym zawieszeniem, żeby dostać jakiekolwiek części. Postanowiliśmy to rozebrać jak najszybciej, bo jest szansa, że na przykład osoby, które będą nam wysyłać części do skrzyni biegów, będą miały również części do zawieszenia. Bierzemy się zatem do roboty, rozbieramy to zawieszenie. W przyszłym odcinku pokażemy Wam, co tutaj znaleźliśmy, a Wy trzymajcie kciuki za naszą skrzynię biegów, bo to jest coś, co będzie nas tutaj najbardziej trzymało. Lagi myślę, że spróbujemy dorobić w Polsce. Tutaj znów odezwiemy się do Łukasza Wieczorka z L T D trzydzieści cztery, by nam troszeczkę pomógł z dorobieniem tego. I, i, i tyle tak naprawdę. Bierzemy się dalej do roboty, wytrzymajcie kciuki, jak już wspominałem, a jeszcze pokażemy Wam mały smaczek na koniec. Uruchomiliśmy zegary, one działają, wszystko jest w porządku. I po naprawdę wielu latach, kiedy ten motocykl gdzieś tam stał porzucony, zapomniany, zobaczcie, ruszył zegarek. Czyli Boss Hoss na nowo odlicza swój czas życia, a przepięknie on cyka. Jest tak głośny jak cały ten motocykl. Fajny gadżet i cieszę się, że te zegary przetrwały i działają. Działa woltomierz, sprawdzaliśmy, działa ciśnieniomierz oleju, działa temperatura wody, licznik jeszcze nie sprawdziliśmy, ale zakładam, że będzie również funkcjonował. Powymieniamy te paskudne przyciski na coś nieco ładniejszego, ale zostawimy tutaj, bo na pewno będziemy mieć jakieś fajne gadżety w tym Boss Hossie, które dla niektórych będą kiczowate, ale ludzie, którzy rozumieją ideę powstawania takich motocykli jak Boss Hoss, na pewno zrozumieją nasze wybory co do gadżetów właśnie w tej sztuce. Dziękuję, zapraszam na kolejny materiał. Mamy wiosnę, jest to taki okres, kiedy wszyscy wyciągacie motocykle z garaży i oczywiście bardzo dużo ludzi będzie zaskoczonych tym, że nagle po całej zimie przestaje działać im w motocyklu akumulator. Wtedy należy kupić nowy. I dzisiaj opowiemy Wam o tym, jak właściwie dobrać akumulator do swojego motocykla. Na przykładzie naszego Harley'a w cenie Junaka. My oczywiście tutaj musieliśmy wsadzić akumulator nowy, gdyż wiadomo, ten motocykl przyjechał ze Stanów, wtedy zazwyczaj trzeba włożyć nowy akumulator. I teraz pierwsza bardzo ważna rzecz. Wiele osób popełnia jeden dość znaczący błąd. Wyciąga akumulator ze swojego motocykla, który nie działa, bierze go pod pachę i zasuwa z nim do sklepu z akumulatorami, pokazując sprzedawcy akumulator, mówi: ja poproszę taki akumulator.
A ja mam pytanie. A skąd wiecie, że w waszym motocyklu był dobrze dobrany akumulator? Niestety okazuje się, że często w motocyklach lądują akumulatory takie przypadkowe. Zwłaszcza, nie chciałbym tutaj mówić, że robią to specjalnie, ale handlarze bardzo często, no jest to przykro mi mówić, ale taka jest prawda, wkładają to, co mają, byleby motocykl odpalił. I ludzie jeżdżą na takich akumulatorach, nie będąc świadomym tego, że mają źle dobrany akumulator. Ale po kolei. Jeżeli znamy motocykl, znamy jego rocznik, możemy skorzystać z bardzo prostej rzeczy. Najważniejszą rzeczą jest oczywiście instrukcja obsługi. Jeśli takową posiadacie, a jeśli nie, to możecie ją pobrać na przykład ze strony producenta motocykla. Wchodzicie i sprawdzacie. I tam powinny być wszystkie najważniejsze parametry akumulatora. Niestety, znowu, czasami okazuje się, że jest podana tylko i wyłącznie pojemność takiego akumulatora i napięcie jego. Okazuje się, że może być to zbyt mało, bo akumulatory o takiej samej pojemności potrafią mieć różne rozmiary, potrafią mieć plus minus na odwrót i tak dalej, i tak dalej. Wtedy najlepiej skorzystać z wyszukiwarki producenta akumulatorów. I takową Wam dzisiaj pokażemy na przykładzie marki Exide. Jeśli wejdziecie sobie na stronę producenta akumulatorów Exide, znajdziecie tutaj taką zakładeczkę jak Battery Finder. Jest to wyszukiwarka. Wchodzicie na nią, wybieracie markę akumulatorów. Nas interesuje marka Exide. Exide, proszę bardzo, znajdź odpowiedni akumulator. Prościej się nie da. Możecie tutaj przede wszystkim wybrać pojazd, jaki chcecie, ale możecie również spróbować po winie. Jeżeli uda się znaleźć po winie, super. Jeżeli się nie uda znaleźć po winie, możecie bez najmniejszego problemu na piechotkę. Wybieramy motocykl. Proszę bardzo, kraj Polska. Wybierz pojazd. Tutaj mamy Harley Davidson. W naszym przypadku, proszę bardzo, Harley Davidson. Szukaj model pojazdu. W naszym przypadku jest to sto trójka Dyna. Mamy Dyna. Model, typ. Jest to Dyna. Proszę bardzo, Lowrider, sto trójeczka, czyli dalej. Poukładane jest to pojemnościowo, bardzo logicznie. Znajdujemy sobie, proszę bardzo, Lowrider tysiąc siedemset i według zaleceń firmy Exide do naszego motocykla możemy skorzystać z dwóch akumulatorów. Może być to akumulator A G M Ready albo A G M Dry, czyli suchy. My wybieramy A G M Ready, wtedy dostajemy akumulator już gotowy do użytku. Nie musimy z nim nic robić, nie musimy go zalewać, nie musimy kombinować. Jeżeli zakupicie taki akumulator A G M Ready Exide, wtedy możecie być pewni, że ten akumulator pasuje do waszego motocykla.
Oczywiście dla świętego spokoju zawsze porównajcie, czy zgadza się to z zaleceniami producenta waszego motocykla. Myślę, że tak, nie będzie z tym kłopotu. Zamawiacie taki akumulatorek i potem trzeba go włożyć do motocykla. A jak właściwie zamontować go w motocyklu, pokażemy Wam już w następnym odcinku. Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku cyklu porad dla osób początkujących czy też zapoznających się dopiero z mechaniką. Dzisiaj bierzemy na tapetę przykręcanie kierownicy. Coś, co mogłoby się wydawać banalnie proste, powiem Wam tak, nie jest takowym. I bardzo często spotykamy nawet motocykle, które przyjeżdżają do nas gdzieś z innych serwisów, które mają źle przykręconą kierownicę. Nie wiem, czy zawsze robi to właściciel, czy czasami też ten błąd potrafią popełnić mechanicy. Ale zobaczcie, o co chodzi. Na przykładzie motocykla Harley Davidson mamy mocowanie kierownicy tutaj za pomocą czterech śrub i jednego elementu dociskowego. I mogłoby się wydawać, że powinniśmy przykręcić to na krzyż. Niestety tak nie jest. A dlaczego? To już Wam za chwilkę pokażemy. Pierwsza rzecz, powinniśmy mieć oczywiście serwisówkę. W serwisówce sprawdzić sobie, tutaj w naszym przypadku te śruby powinny być, proszę bardzo, dokręcone około szesnaście do dwudziestu newtonometrów, czyli wcale nie tak mocno. Ludzie bardzo często przeciągają te śruby, ale zobaczcie, jak skonstruowane są risery w Harley'u. Tutaj mamy takie risery ze Storehouse'a. I w czym jest rzecz? To jest mocowanie do półki, ale tu później przykręcamy kierownicę. I to jest najistotniejsze. Jeżeli sobie to wypakujemy, to spójrzcie, tutaj będzie bardzo ładnie widać, jest taki dodatkowy odlew, taka nadlewka, która będzie powodowała to, że nasz riser nie będzie w stanie tutaj dojść. I teraz, jeżeli zaczniecie przykręcać to na krzyż, to spowodujecie, że to będzie krzywo siedziało. Akurat w przypadku Harley'a należy w pierwszej kolejności dociągnąć te śruby, które mają tą nadlewkę, czyli w przypadku Harley'a jest to odwrotnie niż gdzie indziej, bo te są te śruby z tyłu, czyli od nich zaczynamy. Bierzemy sobie klucz dynamometryczny, nastawiamy na właściwą wartość. W naszym przypadku, jak już mówiłem, jest to do dwudziestu, ponieważ kierownica jest wysoka, nastawiamy na dwadzieścia, bo wiadomo, że wyższa kierownica będzie miała większe tendencje do luzowania się, gdzieś do przekręcania się. Dłuższe ramię, wszystko jest oczywiste. Bierzemy właściwy klucz. Jeżeli mamy właściwy klucz, mamy klucz dynamometryczny, to możemy przystąpić do dokręcania. I sytuacja jest bardzo prosta. Po pierwsze, trzeba to popuścić, bo nie wiemy, czy jest dobrze dokręcone.
Jeżeli sobie to do-, o, popuścimy, o, to możemy zacząć od przykręcania naszej kierownicy w tej partii bliżej kierowcy, czyli bardziej z tyłu. To dokręcamy najpierw na dwadzieścia, proszę bardzo. Raz, dwa. Możemy jeszcze zawsze kontrolnie sprawdzić, nie zaszkodzi. Jest dobrze, jest dobrze. I dopiero teraz dokręcamy przód, również na dwadzieścia. I dokręcenie tego przodu spowoduje, że nasza kierownica zostanie zaciśnięta. Tak to wygląda w motocyklach Harley Davidson. O, chyba że mamy do czynienia, słuchajcie, ze starszymi motocyklami Harley Davidson. Jeśli macie do czynienia ze starszymi motocyklami Harley Davidson, w których risery wyglądały jeszcze w ten sposób, to są risery z naszego Boss Hossa, to tutaj zobaczcie, tu jest równiutko. Tutaj nie ma żadnych podwyższeń, żadnych takich nadlewów, nic. Więc w tym przypadku musimy zadbać o to, żeby dokręcając to, dokręcać to faktycznie trochę tu, trochę tu, trochę tu, trochę tu, tak żeby to było równo. I zwracać uwagę na to, żeby szczelina zarówno z przodu, jak i z tyłu była równa. I to jest drugi sposób dokręcania kierownicy. I taki sposób znajdziecie w starych modelach Harley'a, w bardzo starych, bo to są dość stare risery. Znajdziecie również tego typu sposób mocowania kierownicy na przykład w K T M-ach. A jak to wygląda w motocyklach japońskich? Już Wam pokażemy. Typowy przedstawiciel motocykli japońskich, czyli Suzuki D L sześćset pięćdziesiąt. Zobaczcie, jak tutaj jest mocowana kierownica. Tutaj mamy coś ciekawego, bo pojawiają nam się na mocowaniach kierownicy kropeczki. Po cóż są te kropeczki? Już Wam pokazujemy. Po pierwsze, trzeba zdemontować sobie te piękne ozdobniki. O, jeżeli zdemontujemy te piękne ozdobniki, zdejmiemy na chwilkę tą klamrę zaciskową. Tutaj w tym przypadku jest to imbus szóstka, bardzo często zresztą spotykane rozwiązanie w motocyklach japońskich. Odkręt. O, tutaj ktoś się dobrze przyłożył do tej kierownicy, bo tutaj również, jeżeli jest to śruba M osiem, tu jest siła dokręcenia zapewne również dokładnie koło dwudziestu newtonometrów. Sprawdzimy sobie oczywiście później w serwisówce dokładnie, jak to powinno być. Mała rada, nigdy nie dokręcajcie na pamięć. Zawsze lepiej spojrzeć, sprawdzić, niż a, bo ja pamiętam, że tak powinno być. Zobaczcie, zdjęliśmy nasze mocowanie i ja to zawsze powtarzam. Jeśli ktoś zrobił na czymś kropkę, to nie ma możliwości, żeby zrobił to bez powodu. Zawsze jest jakiś powód. W tym przypadku kropki muszą być z przodu. Zawsze. Czasami jest tak, że zamiast kropek Yamaha bodajże, z tego co dobrze pamiętam, robiła strzałeczki do przodu. I teraz popatrzcie, tą kropką, jeżeli położymy to na płaskiej powierzchni, co się wydarzy?
To nie jest równe, to jest asymetryczne. W momencie, kiedy to dociśniemy, tutaj robi się przerwa, a tutaj tej przerwy nie ma. Jest to spowodowane tym, że ta klamra po stronie kropeczki jest po prostu nieco wyższa. Czyli prawidłowe przykręcenie czegoś takiego, to po założeniu tego na motocykl należy dokręcić. Najpierw przód, tak żeby przód usiadł na równo. Jeżeli przód usiądzie na równo, o, klucz dynamometryczny. Już sobie w międzyczasie tak naprawdę ustaliliśmy, na ile to ma być. Wam polecam za każdym razem również zajrzeć do serwisówki, sprawdzić, żeby było łatwiej to dokręcić właściwie. Zakładamy klucz dynamometryczny, dokręcamy. Tu sobie złapiemy, żeby nie było, żeby się tam nic nie przemieściło. I możemy dokręcić najpierw przód. Jest przód i teraz możemy dokręcić z właściwą siłą tył. I tak kierownica będzie przykręcona prawidłowo. Czy są inne metody przykręcania kierownicy? Oczywiście, że tak. Jedną z takich innych jeszcze, ale bardzo podobnych do tej metod, spotkacie na przykład w B M W. Już Wam szybciutko pokażemy jak. W B M W jest bardzo podobnie jak w Suzuki, z tą małą różnicą, że zobaczcie, kropeczki nie znajdują się na górnej klamrze, a znajdują się na dolnym mocowaniu kierownicy. Tutaj widać kropeczkę. Oznacza to, że asymetrycznym jest tutaj to dolne mocowanie, ale zasada jest identyczna jak w Suzuki. Najpierw dokręcamy przód, a potem dokręcamy tył. Czyli również odwrotnie niż w Harley'u. A tak naprawdę to Harley ma na odwrót, bo tylko w Harley'u zaczynamy od tyłu, a potem przykręcamy przód. Jak widzicie, jest tu troszeczkę namieszane, trzeba troszeczkę na to uważać. Najlepiej oczywiście, jak zawsze, odwołuję do tego, żeby zaglądać do serwisówek. Czasami jest tak, że różnica wysokości wynika z kształtu samej półki. Zobaczcie, tutaj te dolne klamry są integralnym elementem półki, ale również najpierw przykręcamy przód, on idzie na płasko, a z tyłu pozostawiamy szczelinę. Ta szczelina z tyłu jest niezbędna, żeby naszą kierownicę właściwie zacisnąć, żeby była dobrze przykręcona. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Zapraszamy na kolejny odcinek Kurz i Smar już w poniedziałek. Oczywiście, jak się Wam podobało, dajcie lajka, subskrybujcie, polecajcie, pomagacie nam w ten sposób bardzo mocno w rozwoju naszego kanału. Dziękuję i do zobaczenia.